Jestem wielkim fanem Lovecrafta. Kiedyś nałogowo czytałem Stephena Kinga, jednak jego twórczość zaczęła robić się powtarzalna. Przerzuciłem się więc właśnie na Dziwaka z Providence. I właśnie jego twórczości chciałbym zadedykować miesiąc luty. Zamierzam m.in. ponownie bawić się w lektora, czytając jego opowiadania, zrobić serię na kanale poświęconą jego tworom i ogólnie urozmaicić swój content poprzez wprowadzenie paru nowych formatów na kanał. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie oznacza to rzecz jasna, że zamierzam w jakikolwiek sposób kończyć z tym, co wcześniej robiłem. Jednak zauważyłem, że tak na dobrą sprawę to mam w sumie tylko dwa formaty na tym kanale, które aktywnie robię, więc postanowiłem dodać coś do tego. Tak więc mam nadzieję, że nie będziecie tym zawiedzeni, a ja biorę się do roboty.